Tu na jutro czeka. Dwie paczuszki z łożyskami. Tam pacjent też już podstawiony. A dzisiaj muszę się dokopać do piaskarki. Teraz czasu nie miałem, bo same roboty mnie wciągały. I miskę mam do wypiaskowania, łapy i filtr. Obudowę filtra oleju mam do wypiaskowania. To dzisiaj sobie popiaskujemy. No i dobra, tu mamy dwie łapy już wypiaskowane, wyszkiełkowane można powiedzieć. Nie ma wżerów, niczego, jest gładziuteńkie. To jest bardzo drobny korund. Tutaj się doczyści ręcznie. Nie ma co przesadzać, to są tylko łapy. Teraz pójdzie na strzała miska olejowa. Miska olejowa teraz tu jest. No. No. Tylko spód. W środku i tak będzie przerabiane, bo to będzie jakaś uturbiona B M K. I na końcu zrobimy podstawę filtra oleju, obudowę. To będę musiał ostrożnie, żeby te kanały to nie pouszkadzać. Z daleka, na, na spokojnie, bez przesady. Bierzemy się za miskę. No i mamy miskę, ale pójdzie do poprawek, bo gdzieniegdzie jest taki stary brud, jest tak ubity, że ten drobny kur-, korund nie weźmie tego. No. Więc to trzeba śrubokręcikiem teraz wy-, wyskrobać wszystko. Ładnie wyskrobiemy i jeszcze raz przepiaskujemy. Dobra, ale najpierw weźmiemy się za obudowę, bo tu jest taki mocny wyciąg, że razem z koruntem nawet wyciąga i już pewnie prawie pełny jest. Muszę go wyczyścić. A poznaje się po tym, że w komorze nie widać prawie nic, jak jest piaskowane, bo nie daje rady już odciągnąć. No i dobra, mamy wszystko wypiaskowane. Mówię, teraz tylko wezmę to skrobię. Dzwoniłem do właściciela, mówił, żebym nad tego nie robił, ale już to wezmę, wyskrobię i nie będę poprawiał już po prostu piaskarką. Tu też gdzieniegdzie są takie miejsca, że jest taki stary brud ubity i nie idzie tego ruszyć. No dobra, na razie.